Tashi Delek,
Tashi Delek,
Happy New Year.
szczęśliwego nowego roku.
Happy New Year.
Szczęśliwego nowego roku.
Now is the time, the end of the year, and I hope the end of the
Teraz mamy taki czas, który jest końcem roku. Mam nadzieję, że również końcem tej pandemii COVID dziewiętnaście.
nineteen pandemic. And I want to send you congratulations and Happy New Year
Pragnę wysłać Wam gratulacje oraz życzenia pomyślności w nowym roku.
to the, all the my Dharma brother and sisters.
Wam, wszystkim braciom i siostrom w Dharmie.
And of course, in the coming new years can bring happiness, antidote for the COVID nineteen, and, uh, it's quickly maybe we have the perfect vaccine,
Nowy rok oczywiście może przynieść nam szczęście. Antidotum na COVID dziewiętnaście. Mam nadzieję, że szybko pojawi się doskonała szczepionka bardzo, bardzo niedługo.
and also never ever appear the any other pandemic.
I że nigdy, przenigdy nie pojawi się żadna kolejna pandemia.
That's we kind of the, we need to wish.
Tego powinniśmy sobie życzyć.
And, uh, of course, it is, we say the Happy New Year.
Oczywiście mówimy szczęśliwego nowego roku.
And, uh, each new year's, new years, but
Każdy nowy rok jest naturalnie nowym rokiem,
the age of the time is increase.
ale jednocześnie przybywa nam lat.
And according that, the beginning of the years, we should to have good plan
I właśnie z tego powodu na początku każdego roku powinniśmy mieć dobry plan
for the coming new years.
na ten nadchodzący rok.
How I can to study Dharma, how I can to practice Dharma, how I can to develop my compassion, how I can to how I can realize my own nature of the reality in, in this moment, in this life and this year.
Jak mogę studiować dharmę? Jak mogę praktykować dharmę? Jak mogę rozwijać współczucie? Jak mogę urzeczywistnić własną naturę umysłu? W tym momencie, w tym życiu i w tym roku.
And how I can to organize
Jak mogę zorganizować sobie ten rok
and the coming my years according to Dharma.
w zgodzie z dharmą?
And also it's like more focus on very important Dharma, the meaning of the Dharma, to understand the human existence and to understand the impermanent, to understand defects of the samsara, to understand the causality, inevitable of the causality,
I chodzi o to, żeby skupić się na bardzo ważnych naukach, na faktycznym znaczeniu dharmy, na tym, żeby zrozumieć znaczenie ludzkiej egzystencji oraz zrozumieć nietrwałość, zrozumieć wady samsary oraz zrozumieć prawo przyczyny i skutku, tego, że prawo przyczyny i skutku jest nieuniknione.
and to have perfect notice, notice in our mind, to have the great mindfulness to remind again.
Powinniśmy mieć takie doskonałe powiadomienie, powiadomienie, wiecie, w umyśle oraz uważność przypominania sobie tego wielokrotnie.
Mind is to Remind into our mind about these four reminders, and also how we can to make the meaning for our life, and also to prepare the impermanent.
Umysł powinien przypominać umysłowi o tych czterech myślach odwracających umysł od samsary oraz o tym, co zrobić, aby nasze życie było pełne znaczenia oraz aby przygotować się na nietrwałość.
And what does it mean prepare?
Co to znaczy przygotować się?
Of course, impermanent is not pleasant, because impermanence is a, like kind of the changing process,
Naturalnie nietrwałość nie jest przyjemna, bo jest nietrwałość to pewnego rodzaju proces zmiany.
big kind of the transference from one place to the others.
Wielkim przeniesieniem z jednego miejsca do innego.
Maybe we are very much attached in this life,
Może jesteśmy niezwykle przywiązani do tego życia,
but sometimes impermanence transfer us from these appearances to another appearances.
ale czasem nietrwałość przenosi nas z jednych przejawień do innych przejawień.
And before this transcendence or the appearance of the, trans, the transference, we should do something to have good appearances into the next place.
Więc zanim dotknie nas to przeniesienie, powinniśmy zrobić coś w, w tym kierunku, aby mieć dobre przejawienia w następnym miejscu.
And therefore, to hurry up and to prepare the, for the next our destination.
Dlatego powinniśmy się trochę pośpieszyć i przygotować na nasz kolejny cel podróży.
Very important.
To bardzo ważne.
And also, our next destinations, we don't need to go to holiday to samsara.
Co więcej, nasz nowy cel podróży nie musi oznaczać, że musimy udać się na wakacje w samsarze.
We absolutely, our focus to thinking to go to nirvana and to do benefit to all the other sentient beings.
Przeciwnie, powinniśmy się skupić na naszym nowym celu, nirwanie, i przynoszeniu pożytku wszystkim czującym istotom.
This is a completely depends.
To całkowicie zależy od nas, to czy udamy się do samsary czy nirwany.
We go to samsara or nirvana, next destination is the distance, uh, destination are the depends our present arrangement, present activity, the movement of the body, speech, mind.
Zależy całkowicie od naszych, od naszych obecnych aranżacji, obecnych aktywności i ruchów naszego ciała, mowy i umysłu.
Very important to taking care more embark the activity of the virtue and positive actions.
Dlatego bardzo ważne, aby być uważnym i bardziej zaangażować się w szlachetne działania i pozytywne aktywności.
And inner mind to develop compassion, massage your wisdom, to understand what is correct, what is incorrect.
W umyśle powinniśmy rozwijać współczucie, pomasować sobie mądrość, zrozumieć, co jest właściwe, a co niewłaściwe.
If you do like this, you become the perfect families.
Jeśli tak uczynisz, staniesz się wspaniałym członkiem rodziny.
You are the most precious, most superior, most peerless families.
Będziesz wtedy najcenniejszym i najwspanialszym członkiem rodziny, nieporównywalnym z niczym.
Please to do it.
Proszę, róbcie tak.
I'm ugly your families living in Brussels, scaring for the COVID nineteen, impermanent, doing nothing about the kind of the Dharma activity is a little bit the meaningless, but I have wonderful Dharma brothers and sisters.
Ja jestem brzydkim członkiem tej rodziny. Mieszkam sobie w Brukseli i drżę ze strachu przed COVID dziewiętnaście, nietrwałością. Nie robię nic, żadnych aktywności dharmy. Jest to trochę pozbawione głębszego znaczenia, ale mam wspaniałych braci i siostry w dharmie.
Maybe you can to help.
Może wy mi pomożecie.
I can put hope to you.
Mogę pokładać w was nadzieję.
I put like kind of the request to you should to become the perfect Dharma brother sister.
Właściwie zwracam się do was z prośbą, abyście stali się doskonałymi braćmi i siostrami w dharmie.
Like I will To expecting to you to become the Buddha Dharma brother, Buddha sister.
I właściwie oczekuję, mam nadzieję, że staniecie się braćmi Buddami i siostrami Buddami.
And in the future, whatever we see in this life or next life, it's just like kind of the become like Buddha.
W przyszłości, kiedykolwiek spotkamy się, w tym życiu czy w kolejnych, oby wszyscy stali się jak Buddowie.
And Daka and Dakini.
Dakowie i Dakinie.
That is the, my wish.
Takie wyrażam życzenie.
And that is like I want to say congratulations.
I z tego powodu właśnie chcę wam pogratulować.
And, uh, I want to say is like may you have be a long life, healthy, and uh, there's no any kind of hindrance for your Dharma path, your beneficial activities, and also activity of the Dharma.
I pragnę wyrazić życzenie, abyście długo żyli, byli zdrowi i nie napotykali na żadne przeszkody na własnej ścieżce dharmy, na ścieżce waszych działań przynoszących pożytek innym oraz aktywnościach dharmy.
Please to maintain and the long life and without any sickness, to involve all the times doing benefit for the sentient beings.
Proszę, miejcie długie życie i bądźcie wolni od chorób. I zawsze angażujcie się w aktywności mające na celu pomaganie czującym istotom.
And then it's like I may pray to you, your all the positive wish, beneficial wish is the become the true fulfillment.
I modlę się, aby wszystkie wasze życzenia, pozytywne życzenia stały się prawdą, aby spełniły się.
And there is a kind of the solidity, unification, and like a kind of the, uh, like a, uh, wonderful peace, and, uh, like kind of the together and doing the benefit for the sentient beings and doing Dharma activities.
I aby pojawiła się pewnego rodzaju stabilność, zjednoczenie. Taki, coś takiego jakby wspaniały spokój i takie wspólne działanie dla pożytku istot oraz praktykowania dharmy.
And also today in the past, maybe you are the more like kind of the ordinary life.
Również dzisiaj albo wcześniej wydawało się, że wasze życie jest zupełnie zwyczajne.
In the in the, this moment of the new years, you change, you are completely different.
Ale w tej chwili, tego nowego roku, nagle zmieniacie się i jesteście kimś zupełnie innym.
Absolutely.
Zdecydowanie tak.
You know, it is like some students are the, like uh, when they are the, uh, like uh, before receive the eight instructions, sitting in the front of the teacher on the cushion, maybe like kind of the ordinary, like normal person.
Wiecie, czasem niektórzy uczniowie, zanim, zanim otrzymują kluczowe instrukcje, siedzą przed nauczycielem na poduszce medytacyjnej, jak zupełnie zwykli ludzie.
But they listen with instructions, receive the with instructions.
Zwykła osoba. Lecz kiedy usłyszą kluczowe instrukcje, gdy otrzymają je
Inner mind is realized the inner nature of the realities.
i wewnętrzny umysł urzeczywistni prawdziwą naturę rzeczywistości, stajesz się, wstajesz z tej poduszki i jesteś w pełni oświeconą istotą, kimś zupełnie innym.
You are get up the from the same cushion, you are like kind of the enlightened. Like this. And coming the next new years, you completely change, different.
Coś takiego. A więc nadchodzi kolejny rok i wy zmieniacie się.
Externally, you don't need to change your experience, appearance, and the conditions, nose,
Jesteście zupełnie inni. Nie musicie zmieniać swoich doświadczeń, przejawień, warunków, nosa, twarzy, ciała, ubrań.
body, clothes, no need to keep as it is.
Nie ma takiej potrzeby. Niech pozostaną takie, jakimi są.
We call the original body, speech, minds.
Nazywamy to pierwotnym ciałem, mową i umysłem.
Realize that your original, everything become the original simplicity, nature of the realities.
Urzeczywistnij ten pierwotny stan, a wszystko stanie się prostotą, naturą rzeczywistości.
That is like kind of the I Sending for the congratulations of the new year, and thank you very much.
Wysyłam Wam właśnie takie gratulacje na ten nowy rok. Dziękuję i modlę się, abyśmy byli razem tak szybko, jak to tylko możliwe w jakimś miejscu.
I hope we pray to be together as soon as possible in the some place. Okay, many, many Tashi.
Wiele, wiele tashidelek.
Happy New Year.
Szczęśliwego nowego roku.
Congratulations.
Gratulacje.
Thank you, Lord.
Dziękuję Wam.